Cześć! Dziś w takiej przestrzeni magazynowej naszego sklepu prezentacja najnowszej skrzynki od Qbricka, czyli Qbrick System ONE 2.0 wersji Expert. Czym się różni od wersji One 2.0 lub One, której do tej pory znaliśmy? Przede wszystkim różni się uchwytem, czyli posiada taki duży uchwyt, który jest znany ze skrzynek wersji Profi i w wersji Expert od Pro, od 600, 500 i 700 oraz od góry dużym organizerem wyposażonym w pojemniczki, które również są pojemnikami pasującymi wcześniej do serii Pro, czyli tak naprawdę tutaj w tej części mamy taki organizer 100 niemalże. Jeżeli chodzi o wersję, to mamy oczywiście 200, 350 i 450. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to w skrzyneczce 200 mamy dodatkowe kubełki znane z wersji Profi oraz jeden taki duży kubełek z przegrodami na dowolną modyfikację. Następnie w wersji 350 mamy dwie przegrody. Jedna przegroda na śrubokręty oraz jedna zwykła przegroda bez gumki. Nie ma tutaj tacki na wyposażeniu, ale jest przygotowane, że może pasować. Nowa tacka. Oraz wersja 450 tej skrzyni, czyli największa skrzynia od Qbricka dostępna, czyli aluminiowy uchwyt duży i w środku przegrody bez gumek. Całość według zaleceń tutaj i informacji od producenta IP66 z możliwym obciążeniem od góry 120 kg, wewnątrz do przenoszenia aż 50 w tej skrzyni i w każdej następnej to samo jest. Czy ten uchwyt jest wygodniejszy? Z mojej perspektywy jest wygodniejszy, bo przy przenoszeniu, przerzucaniu skrzynek można go sobie złapać z każdej strony. Skrzynka jest poręczna. 2.0 to, tak jak pamiętamy, miejsce na molety, na modyfikację od Qbricka, różnego typu adaptery, kustomizacje. Nie ma tutaj tych molet, one są do samodzielnego montowania. W wersji Red będą już molety zamontowane. No i tą różnicę może tylko pokażę. W przypadku Qbricka 350 2.0 w wersji Technic mamy tą rączkę pojedynczą, a tu mamy tą rączkę podwójną, no podwójną, potrójną.
To jest tutaj, się to różni. Kolektory, przestrzenie na kolejne skrzynki, wszystko to samo. Do możliwości podłączenia tylko skrzynki wersji One lub przez adapter,
Który jest dostępny u nas na stronie internetowej www.ratel24.pl, jak również skrzynie, które są dzisiaj prezentowane, można tam już u nas zakupić. A najłatwiej do nas trafić, wpisując w wyszukiwarkę www.ratel24.pl, a następnie wchodzimy w menu skrzynie narzędziowe Qbrick, skrzynie Qbrick System One i tu już pojawiła się kolejna wersja, czyli wersja Expert. Dostępne są skrzynie 450, 350 i 200. Zapraszam serdecznie do zakupu.